Jo. <laughs> Jeszcze raz? Idź jeszcze raz, idź jeszcze raz.
Mama. Hem. Hem.
Sam, no sam, taki duży jesteś, że już wszystko sam robi. <laughs> No chodź tutaj, zjeżdżaj. Pokaż tu do kamery. A kuku. O, proszę państwa, jak on zjeżdża. Chodź do mamy już. Chodź. Chodź. No chodź, później przyjdziemy tu jeszcze. Chodź. Teraz już idziemy, chodź. Chodź. Uśmiechnij się, Dawid. Jeszcze chcesz się pohuśtać, tak?